Cześć, siemanko kochani, z tej strony Julia, a to nowy kanał Lazurowa Rodzinka. Cześć, siemanko, witajcie kochani!
Gdzie jest toaleta?
Dzisiaj jest niedziela, 31 stycznia, chyba, tak mi się wydaje.
Gdzie jest toaleta?
I dzisiaj zrobiliśmy sobie burgery.
Gdzie jest?
Jest właśnie tutaj mój chłopak, który mówi ciągle po polsku.
Poproszę. Przepraszam.
<laughs> I zrobiliśmy sobie burgery i zobaczcie, jak ładnie wyglądają.
Gdzie jest?
Są przecudowne i są przepyszne.
Niestety.
Cześć, siemanko, witajcie kochani. Dzisiaj jest poniedziałek, 1 luty i nie wiem, ile będziecie słyszeć, bo zaraz będą jechały samochody. Siedzę już na przystanku, odebrałam mój dyplom maturalny ze szkoły, więc tak naprawdę w liceum już mam wszystko załatwione i już nie muszę tutaj wracać. Teraz będę jechała sobie autobusem do Carrefoura. To jest akurat w kierunku mojego domu, więc to jest akurat fajnie. Wysiądę sobie w Carrefourze, kupię co będę chciała i później znowu na autobus i do domu. Teraz możecie zobaczyć, jak dzisiaj wyglądam i jak wyglądają w takim świetle moje włosy po tym takim dofarbowywaniu tak jakby. I pokażę Wam, co kupiłam w Carrefourze. Byłam na takich bardzo krótkich zakupach, szybkich. Kupiłam tylko to, co mi naprawdę jest najbardziej potrzebne. Borówki, ponieważ jem je każdego ranka. Wzięłam takie bardzo ciekawe chrupki, które są robione z czerwonej fasoli. Interesujące. Dzisiaj na południe, na obiadek mam sushi. Później byłam też bardzo zaintrygowana na dziale bio piankami, które są bio i mają bardzo fajny skład. Zobaczymy, czy smakują tak jak normalne. Chleb tostowy, bo czasami jak się chce zjeść coś tosta na szybko w sensie, to zawsze się w domu przydaje. Ciasteczka takie zwykłe, tak jakby herbatniki, na wierzchu z gorzką czekoladą. Bardzo dobre. Krakersy, moje ulubione trójkąciki z makiem i z sezamem. No i teraz już takie bardzo domowe rzeczy, czyli worki na śmieci. Pasta do zębów to jest ta pasta, którą... Żarówka mi w ogóle mryga, nie wiem, czy będzie ją tutaj widać. Pasta, którą ja używam z moją mamą, to jest taka pasta niebieska, wybielająca zęby i pasta dla taty, taka w miarę normalna, bym powiedziała. Kupiłam też takie plastikowe opakowanie, tak jakby takie coś, nie wiem jak to się nazywa, ochronne coś, na Dokument od samochodu. Zawsze zapominam, jak to się... Od rejestracji. Papiery rejestracyjne, tak jakby. Zawsze zapominam, jak to się nazywa. Dowód rejestracyjny. I do tego kupiłam kredkę do brwi mojej mamie. Ona używa tej z Revlonu. To jest kredka Revlon Color Stay i ona ma z jednej strony bardzo cieniutką kredkę, a z drugiej strony ma taką spiralkę do wyczesywania nadmiaru produktu. No i teraz ostatnia rzecz to jest kompletnie coś takiego, co nie jest bardzo koniecznie przydatne, ale ja w moim pokoju mam złote dodatki i lubię, jak coś tam mi się gdzieś tam świeci tak trochę. I nie mam w domu żadnego takiego brokatowego długopisu czy mazaka, więc kupiłam sobie złoty długopis, tak jak to kiedyś w szkole podstawowej każdy miał cały zestaw kolorowy właśnie brokatowych długopisów, to ja też sobie kupiłam, ale taki pojedynczy, po prostu jeden złoty. I to tyle z moich zakupów. Cześć, siemanko, witajcie kochani kolejnego dnia. Dzisiaj jest środa i chciałam się Wam pochwalić, na jaki pomysł wpadłam. Postanowiłam wyhodować swoje własne awokado z pestki. Więc tak jak widzicie, tutaj mam słoiczek z pestką, która wisi dosłownie na dwóch wykałaczkach. Odrobinkę tylko jest zanurzona w wodzie, tak jakby tą dolną stroną pestki. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę Wam pokazywała postępy, co tu się dzieje, czy już są jakieś korzonki, czy jeszcze nie. Jeszcze mogę Wam na szybko pokazać dzisiaj, jaką kolację zrobiłam. Jest to ugotowany odrobina makaronu spaghetti z mąki razowej. Powinien być makaron chiński, ale spaghetti też bardzo dobrze pasuje. I tym bardziej razowe. Do tego gotowa mieszanka warzyw, taka mrożona do dań chińskich. I są tam właśnie różne warzywka. I do tego pokrojona pierś z kurczaka w też przyprawach Papryka, czosnek suszony i tam jeszcze kilka innych ziół, trochę cukru, trochę soli, trochę pieprzu. I to wszystko razem w woku wymieszane i wychodzi nam takie super danie. Bardzo dobre, polecam serdecznie. Cześć, siemanko, kochajcie, witani. Dzisiaj Wam pokażę, co moja mama kupiła. I jest to taki specjalny czajnik, który po pierwsze też można w nim od razu zaparzać herbatę, ale najważniejsze jest to, że on ma opcję podgrzewania wody do różnych temperatur. Czyli jeżeli na przykład potrzebujemy wodę do kawy, czyli nie wrzątek, tylko troszkę chłodniejszą, albo do herbaty zielonej, czerwonej, białej czy czarnej, to wtedy po prostu wstawiamy na odpowiednią temperaturę, a nie za każdym razem tak jakby podgrzewamy tą wodę na maksa. I oprócz magicznego czajnika mamy jeszcze nowego członka rodziny, czyli nową roślinkę, a jest nią ten śmieszny kaktusik. I teraz jego miejsce będzie właśnie w tym wazonie. Może pokażę Wam go tak z góry, jak śmiesznie wygląda. Jest tutaj tak dużo, dużo, dużo tych kaktusików. Są razem wszystkie w grupie w jednej <laughs> doniczce. I zobaczymy, jak u nas będzie im się mieszkało. Mam nadzieję, że nic im się nie stanie. Trzymajmy kciuki, żeby przeżyły jak wszystkie inne rośliny. A teraz, już po kolacji, wieczorkiem, maluję sobie. <laughs> Mamy taką tacę, która zawsze stoi na stoliku takim kawowym i była już bardzo matowa, więc moja mama kupiła taki lakier satynowy, bezbarwny właśnie do mebli i do rzeczy drewnianych, więc maluję, żeby się pięknie świeciło i już widać dużą różnicę. Pokazałabym Wam, jak wygląda z drugiej strony, że to jest całe matowe i nieładne, a tutaj już jest piękne i błyszczące. Cześć, siemanko, witajcie kochani kolejnego dnia. Dziś jest piątek i tutaj leży jeden kotek, a tutaj sobie siedzi drugi kotek. I chciałam Wam pokazać ten nasz skalniak po już 2 miesiącach, albo nawet 3. I niestety nie wszystkie roślinki na nim przeżyły. Takie fioletowe sukulenty niestety, ale nie przetrwały próby testu. Próby testu, próby czasu.
I też już właśnie teraz zauważyłam, że te sukulenty też coś się zaczyna z nimi dziać. Nie wiem, czy te ciemne liście, w sensie, czy mają za dużo wody i gniją i przez to są te ciemne liście, bo mają też jakieś plamki na sobie i to tylko ten rodzaj właśnie sukulentów, tam są też dwa i one mają jakieś plamki dziwne na sobie. Na przykład tu są inne i wszystko jest ok, tutaj też jest taki inny i też jest wszystko ok. Kotek przyszedł się przywitać. <laughs> Tam też wszystko jest ok, a właśnie tym coś tutaj nie pasuje. I do końca nie wiem, co się z nimi dzieje. Zobaczymy, czy przetrwają, czy nie. Ale ogólnie skalniak jako skalniak daje radę. Fajnie to wygląda. Nie ma jakiejś bardzo dużej tragedii, że wszystko tam poumierało, więc jest fajnie. Cześć, siemanko, witajcie kochani. Dzisiaj jest nie niedziela, sobota, ja już niedzielą żyję. Sobota i właśnie jedziemy z moją mamą do Nicei, ponieważ tam musi załatwić kilka spraw i jeszcze wejdziemy do kilku sklepów. Więc Wam może trochę pokażę, co tam się ciekawego w Nicei dzieje. Teraz jedziemy właśnie na parking, zostawić samochód i będziemy później jechały tramwajem do samego centrum Nicei. I to tyle na teraz.
Dotarłyśmy już do domu po całym dniu w Nicei i nie tylko na zakupach. Nie kupiłyśmy jakoś dużo bardzo interesujących rzeczy. Pokażę Wam może, co kupiłam w takim sklepie z takimi akcesoriami do kuchni i do pieczenia, bo kupiłam coś, co będę używała na walentynki. I poza tym to nic tak naprawdę ciekawego. Kupiłam sobie dresy, po prostu same spodnie w H&M-ie, takie po domu i sukienkę, która nie wiem, czy będzie dobra, bo teraz nie można nic przymierzać, więc przymierzę ją i może Wam się w niej pokażę, jak ona wygląda. I tak naprawdę to poza tym to nic więcej ciekawego nie kupiłyśmy. I to są właśnie te rzeczy z tego sklepu z gadżetami i akcesoriami właśnie cukierniczymi i kuchennymi. I tak, jest na przykład stolnica silikonowa. Mogę ją nawet... A nie, bo jest sklejona, to Wam nie pokażę chyba, bo... Chociaż dobra, dam radę. Ceny. Z cenami będzie trudniej, bo nie mam paragonu, a nie wiem, czy są ceny na opakowaniach. To jest stolnica silikonowa. Wygląda to tak z jednej strony i z drugiej strony. Tutaj w ogóle są też w centymetrach podane wymiary, jak chcemy zrobić jakiś dany wymiar na ciasto, na przykład na pizzę. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest czerwony barwnik w proszku. Kolejna rzecz to jest taka foremka do wycinania albo ciastek, albo biszkoptów w kształcie serduszka. I ostatnia rzecz to jest taka forma na pieczenie babki, do pieczenia babki, tylko że ona nie ma tego tak jakby środka, więc zobaczymy, jak ona wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Chcemy zrobić babkę cytrynową na Wielkanoc. I rzecz, która nie jest z tego sklepu, ale jest to zapach taki do domu z Zara Home. To są takie patyczki i płyn, więc pewnie to znacie. Są patyczki, tam jest w środku płyn, który się wlewa do jakiegoś wazoniku czy czegoś takiego i pięknie pachnie w domu. I tak Wam szybko pokażę właśnie te dresy. One są takie bardzo jasne, nie szare, nie beżowe, nie takie waniliowe, ale po prostu są jasne i to są high waist i takie jakby normalne. L-ka na mnie jest dobra, ja mam różnie, mam M-kę albo mam L-ki. Te są akurat dosyć luźne, ale to mi nie przeszkadza. Mają kieszenie i są tak jakby taki To jest taki misiu, bardzo delikatny misiu, ale dosyć cienki, więc nie są aż takie bardzo, bardzo, bardzo ciepłe. A tu jest sukienka za całe 8 euro na promocji. A właśnie może Wam powiem, że te dresy kosztowały 20. I taki kolor ma ta sukienka. Jest taki brudny, brudny róż z dekoltem w V, ze stójką. Też rozmiar L, ale chyba w ogóle ona była ostatnia, więc nawet nie miałam wyboru. I ona jest tak odcinana trochę niżej pod talią. Rękawy ma zapinane na guziczki, takie bardzo szerokie, bufkowane lekko. Teraz jej nie będę Wam pokazywać, bo nie mam do niej całej stylówki, ale jak kiedyś ją założę, to na pewno Wam się w niej pokażę, jak wygląda na mnie. Więc teraz już się chciałam z Wami pożegnać. Widzimy się jak zwykle za tydzień o 16 w niedzielę. A teraz życzę Wam miłego tygodnia i pozdrawiam. Cześć!